Po lewej mijamy nowoczesny, oszklony budynek banku, po prawej długi blok. Zmierzamy w stronę pomnika znakomitego poety okresu romantyzmu, Józefa Eichendorffa. Bywa on porównywany z naszym Adamem Mickiewiczem. W czasach komunistycznych Eichendorff, jak i inne niemieckie elementy historii tych ziem, był długo przemilczany w rodzinnych stronach. Dopiero w dwusetną rocznicę jego urodzin, powoli zaczęło się to zmieniać. Jednym z jego przejawów było właśnie przywrócenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku pomnika, który zaraz zobaczymy. Corocznie w Raciborzu obchodzone są też obecnie Dni Eichendorffa. Pomnik stoi w otoczeniu drzew przed współczesnym centrum handlowym, przy chodniku po lewej stronie ulicy, którą idziemy. Proszę podejść do niego i tam się zatrzymać.